Stay w siódemce.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Od piątku masło z polskiej mleczarni 82% z kuponem Lidl Plus 37% taniej. Tylko 4,69 za opakowanie przy zakupie trzech. I polskie ogórki zielone aż 55% taniej. Tylko 8,99 za kilogram. A tylko w sobotę z kuponem Lidl Plus. Polski kurczak biesiadny 37% taniej. Tylko 9,99 za kilogram. Tak, tylko 9,99 za kilogram. Dlatego na wiosnę zakupy robię w Lidlu.
Kiedy ból odbiera wolność, Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością. Płynna kapsułka wchłania się prawie 3 razy szybciej i uwalnia od bólu.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Więcej siły przeciw bólowi? Sięgnij po duże opakowanie Max Sprint.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Od piątku z kuponem Lidl Plus. Schab wieprzowy bez kości aż 50% taniej, tylko 8,45 za kilogram. Masło z polskiej mleczarni 82%. Teraz 37% taniej, tylko 4,69 za opakowanie przy zakupie trzech. A dodatkowo polskie ogórki zielone aż 55% taniej, tylko 8,99 za kilogram. Tak, tylko 8,99 za kilogram. Dlatego na wiosnę zakupy robię w Lidlu.
Jadę, a tu opona poszła i lecę prosto na latarnię.
Przedzwoniłeś?
No, aż klosz spadł na szybę.
No, ale nic nie widać.
Ubezpieczenie wszystko pokryło.
Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem.
A ja tylko poleciłem ochronę szyb i opon.
No, z małą pomocą agenta Rankomatu.
Rankomat.pl. Porównaj, kup i oszczędź na OC nawet 50%. Rankomat.pl.
Robię porządki, wiosna idzie. Będzie jechane. Do mojego psa. O, 60 zł.
Jak znalazł na naszą wiosenną ofertę? Najtaniej w Polsce. Abonament 5G ze smartfonem 5G za 60 zł miesięcznie.
Biorę, zanim ktoś mi ją sprzątnie sprzed nosa.
Przejdź do Play i wybierz najtaniej w Polsce abonament 5G ze smartfonem Samsung Galaxy A16 5G za 60 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Dzwonię do Kazimierza, że w Play jest najtaniej.
Którego?
<laughs> Dolnego.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz. To niskich cen jest czas. Bo w Media Expert taniej masz.
Przeceny na święta w Media Expert. Na przykład lodówka Haier pełny no frost z wygodnym i łatwym dostępem do zamrażalnika dzięki szufladom Easy Access. Teraz z kodem rabatowym o wartości 300 zł. Taniej.
Bo w Media Expert taniej
Normalnie internet za mną nie nadąża.
Dlatego przyspieszamy go na maksa. Teraz super szybki światłowód aż do 8 gigabitów na sekundę.
Już mam zadyszkę.
Zadyszkę, zgadza się. Tylko 10 zł miesięcznie dla klientów Play.
To długo nie potrwa.
Wręcz przeciwnie, taka cena do końca roku.
Szybki i tani. W połowie brzmi jak ja.
Wybierz teraz super szybki światłowód aż do 8 gigabitów na sekundę i do końca roku korzystaj już od 10 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Wojewódzki nie znosi krytyki. Zablokuj.
Odkryłam innowacyjny Acatar Care o potrójnym działaniu. Udrożnia nos, działa przeciwzapalnie, chroni śluzówkę nosa. Dla mnie najlepszy. A na katar alergiczny polecam Acatar Allergy. Spray na objawy alergii wywołanej przez pyłki, pleśnie, kurz i sierść zwierząt. Aplikujesz, kiedy potrzebujesz i działa już po 15 minutach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Żebyś ty wiedział, ile się naczekałem na ten dzień. Na tę chwilę. Przez całe życie byłem niewidoczny. Teraz mnie zapamiętają. Coś ty narobił. Stanie się coś strasznego. Nietoperz i kotka. Nieźle to brzmi.
Robert Pattinson. Batman. Super seans jutro o 20 w siódemce.
Na program zaprasza sponsor, promotor leku nasennego Dorminox.
Sponsorem programu jest Orifarm, producent leku Vita Buerlecithin na pamięć i koncentrację.
Na program zaprasza sponsor, producent audioseriali i audiobooków Audioteka.
W poprzedniej